Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem z gimnazjum numer cztery w Ostrowie Wielkopolskim i chciałam pani- zadać Pani kilka pytań na temat e, Ostrów Wielkopolski w nutach. Czy zgadza się Pani?
Oczywiście.
E, więc tak, e, czy zna Pani jakiegoś e, piosenkarza, muzyka bądź artystę pochodzącego z Ostrowa?
Krzysztof Komeda, Maciej Balcar i um, niech pomyślę, Jarosław Lis, tak.
E, dobrze.
Więcej nie pamiętam.
Czy mogłaby Pani zaśpiewać lub zanucić jakąś piosenkę ich?
Mm, nie, nie, niestety, nie, nie pamiętam słów.
E, Dobrze. E, I jaki e, artysta Pani zdaniem zrobił e, największą karierę?
Krzysztof Komeda.
Tak, a dlaczego?
Ponieważ jest znany na całym świecie i jego muzyka brała udział w wielu filmach, także dlatego uważam, że jest, zrobił największą karierę, według mnie.
Na terenie Ostrowa Wielkopolskiego są Pani znane.
Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Y, Reggae na Piaskach? Nie. Y, Jazz Muzeum?
Mówię właśnie, że nie jestem z Ostrowa, tak mi trudno jest odpowiadać na te pytania, także może,
Aha, a...
E, We, weź pytaj o artystów, co?
może
A Gwiazdkę na rynku zna Pani? Też nie.
nie znam, nie znam, naprawdę. Nic, co się dzieje w Ostrowie, nie wiem, także trudno mi odpowiadać na te...
Um, Okej. A czy zna Pani może takie słynne osoby jak Maciej Balcar z Dżemu?
Nie.
A Krzysztof Komeda? Nie? Y, Jacek J J Jędrzejak z Big Cyc?
O to znam.
Tak. Okej, y, czyli tak, Pani jest kobietą, wiek y, dwadzieścia jeden do czterdziestu zakładam, tak? Około?
Mm, Więcej?
Aha, dobrze, to powyżej czterdziestu. Y, czy jest Pani mieszkańcem Ostrowa? Nie.
Nie?
Tak?
A okolic?
Dobrze, to...
Yy, z Kalisza jesteś.
No to może być dalej.
Aha, no to już tak. Y, Dobrze, to dziękuję. Y, przeprowadzamy ankietę na temat muzyki w Ostrowie. Czy jest Pani zainteresowana?
No, słucham.
Dobrze. Jakie wydarzenia muzyczne na terenie Ostrowa Wielkopolskiego są Pani znane?
Jakie wydarzenia muzyczne?
Tak. Y, Reggae na Piaskach, y, Jazz Muzeum,
Tak, znam. A nie uczestniczyłam. Znam, słyszałam.
y, Gwiazdka na Rynku, koncerty chórów w synagodze i Jim Blues Festival.
No to tak, to uczestniczymy. Tak. No tego akurat nie słyszałam.
A jakieś inne?
Jakieś inne, Jezus, nie wiem. No są jakieś, tak, o, Fanaberia właśnie jest klub fajny taki.
Fanaberia?
No i są jakieś koncerty czasem jeszcze latem, nie?
Tak, okej. Okay. Z jaką częstotliwością uczestniczy Pani w takich wydarzeniach?
No rzadko, niestety. Najczęściej latem ewentualnie właśnie w parkach coś się dzieje.
Raz na rok, raz w pół roku?
Nie, no to dwa, trzy razy w roku.
Aha, czyli tak, no, okej.
A chciałabym częściej. <laughs>
Czy według Pani jest wystarczająca ilość takich um, imprez?
No myślę, że nie właśnie, że mogło być więcej.
Okej.
To jest pewnie smutne.
Okay. Proszę wskazać, które z niżej wymienionych postaci zespołów związanych z Ostrowem Wielkopolskim są Pani znane. Um, Maciej Balcar, yy, Krzysztof Komeda, um, Jacek Jędrzejak,
Znam. Tak. Znaczy nie osobiście znam, tak. Tak, z Big Cyca.
yy, a kogoś innego jeszcze Pani zna?
No jeszcze chłopacy właśnie z zespołu Big Cyc. Lis tam jest, kto tam jeszcze jest? Później jest jeszcze No nie wiem, czy on jest z Ostrowa, czy z Kalisza, Mietek Szczęśniak.
Aha.
To jeszcze, to jeszcze, to jeszcze.
Tak.
<laughs> O, nie wiem, pogubiłam się.
Y, Okej, to tyle. Dziękuję bardzo.
No dziękuję bardzo.
Czy zna Pan y, artystów, piosenkarzy, muzyków, którzy pochodzą z Ostrowa?
Oczywiście. Jednym z największych jest Krzysztof Komeda Trzciński, zarówno w muzyce jazzowej, jak i muzyce filmowej, przy współpracy z, z Romanem Polańskim.
Y, uważa Pan, że y, zrobił najwię- jedną z największych karier?
Oczywiście, biorąc pod uwagę jego karierę jazzową, jak i duży wkład do historii muzyki filmowej.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, jesteśmy z gimnazjum numer cztery w Ostrowie Wielkopolskim i chcieliśmy Państwu zadać parę pytań na temat Ostrowa Wielkopolskiego. Tak, wyrazi Pani zgodę?
Oczywiście, proszę bardzo.
Y, czy zna Pani artystów, piosenkarzy, muzyków, którzy pochodzą z Ostrowa?
Z Ostrowa Wielkopolskiego na pewno pochodzą muzycy z zespołu Big Cyc, tak? E, jakże Mietek Szczęśniak, e, Jarosław Lis, e, Chór Eko i Maciej Balcar. Tyle mi się nasuwa na tą chwilę.
Y, y, który z tych artystów, y, pan, według Pani zdaniem, y, zrobił największą karierę?
A wydaje mi się, że Balcar. No może jeszcze Big Cyc, tak, też jest wszędzie znany. Do dzisiaj słyszymy, jak w Kiepskich na początku serialu e, puszczana jest piosenka, tak, którą nagrali kupę lat wstecz, ale no, do dzisiaj słychać ich głosy w telewizji.
Dobrze, dziękujemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To wszystko, tak?
Chcieliśmy zadać Panu e, kilka pytań, czy zgadzają się Państwo?
Tak.
E, Czy znają Państwo artystów, piosenkarzy bądź muzyków, którzy pochodzą z Ostrowa Wielkopolskiego?
E, tak, znamy.
Znamy.
Maciej Balcar, e, Jacek Jarosław Lis, Chór Echo Ostrowski,
Mietek Szczęśniak.
e, Orkiestra Gród nad Prosną. Co to jeszcze tam by było?
To wystarczy. E, Czy znają Państwo jakieś ich, jakieś ich piosenki i czy mogliby Państwo zaśpiewać lub zanucić?
Ojejka, piosenki Big Cyc. Ma, Makumba, Makumba, <laughs> Makumba, Ska, Polska, Afryka, Afryka, Polska, dalej nie wiem.
E, okej. E, Który z artystów pań, e, Państwa zdaniem zrobił największą karierę?
O, Mietek Szczęśniak ma dosyć dobrą opinię, Maciej Balcar też. No i chyba wszyscy też jakieś artyści mają jakieś y, osiągnięcia w swoim, y, w swojej karierze, tak mi się wydaje.
Big Cyc. Big Cyc.
Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Dziękuję.